Czwarte zwycięstwo w sezonie Pucharu Świata i dziewiąte w karierze Dawida Kubackiego. Na podium w Engelbergu zabrakło tym razem miejsca dla Piotra Żyły, choć było blisko.
Tylko w dwóch z ośmiu konkursów Dawid Kubacki nie był w czołowej trójce. Połowę wygrał. Wczoraj w Engelbergu drugi, dziś wrócił na szczyt głównie za sprawą znakomitego pierwszego skoku. 141,5 metra i wysokie noty. 135,5 metra w finałowej serii wystarczyło. Choć blisko był Austriak Manuel Fettner, trzeci Słoweniec Anže Lanišek, piąty Piotr Żyła.
To jest pewność siebie, kiedy człowiek idzie na górę, wie, co ma zrobić, wierzy w to, że to zadziała i idzie, to robi i to działa.
Dawid Kubacki znów najlepszy w konkursie Pucharu Świata w skokach narciarskich. Wygrał w Engelbergu w ostatnich zawodach przed turniejem czterech skoczni. Po pierwszej serii niedzielnego konkursu było tak jak w sobotę. Kubacki był pierwszy, Żyła trzeci. Tyle że wczoraj rozdzielał Polaków Lanišek, dziś Fettner i całe szczęście, bo Słoweniec dał popis dopiero w drugim skoku, a to było już za późno, by Kubackiego pokonać tak jak w sobotę. Dziś lider Pucharu Świata pierwszym skokiem na odległość 141,5 metra ustawił rywali pod ścianą.
Myślę, że ta przewaga, którą sobie zbudowałem w pierwszej serii, to było to, czego potrzebowałem.
To czwarte zwycięstwo Kubackiego w tym sezonie. Na podium tym razem nie wskoczył Piotr Żyła. Do drugiej serii nie awansował z kolei Kamil Stoch.
No dokładnie tak, drodzy Państwo, piłkarski Puchar Świata przyznany, ale w skokach narciarskich walka o puchar trwa. Dobra passa Polaków także trwa w najlepsze. Po dublecie na podium w sobotę Dawid Kubacki triumfował też w niedzielę. Jednak w Engelbergu, mimo fantastycznej formy lidera rankingu, nie było wyłącznie wesoło. Ze Szwajcarii Michał Chmielewski.
Maskotka zawodów w Engelbergu od rana nastroje miała świetne, ale polska kadra już mniej. Po świetnej sobocie niedziela zaczęła się z hukiem od dyskwalifikacji Pawła Wąska. Powód: rozpięty zamek kombinezonu.
Taki głupi, głupi błąd, który nie powinien się przytrafić, ale no przytrafił się.
Ale to był dopiero początek pecha. Tak po pierwszej serii obiekt opuszczał Kamil Stoch. Błąd na progu, 39. miejsce, milczenie. Na szczęście chwilę później na Titlis szanse znów było już tak. Piątki radości, entuzjazm, śpiewy. Husaria Thurnbichlera pomściła kolegów. Dawid Kubacki odhaczył kolejną skocznię, to już jego dziewiąta wygrana w karierze. Skoki na 141,5 i 135,5 metra nie pozostawiły złudzeń, kto tutaj rozdaje karty. Szkoda tylko, że organizatorzy nie dojechali z hymnem.
Te skoki nie są idealne. Tutaj też ja też popełniam błędy, to zresztą widać i ja mam tego świadomość, wiem, gdzie są rezerwy, gdzie trzeba jeszcze pracować.
Dawidowi nie dał rady ani Lanišek, ani drugi Fettner. Swoją drogą dla weterana to powrót do top 3 po 6 długich latach. Piąty był Piotr Żyła. Thurnbichler triumfuje, już ma więcej punktów Pucharu Świata niż kadra przez całą minioną zimę, ale z drugiej strony trener wie, że wciąż nie wszystko jest idealnie.
The others, yeah, we have to think now, okay, what is the best plan for each individual jumper, and then we will set up the team for the four tournament.
Musimy teraz pomyśleć, jaki będzie najlepszy indywidualny plan dla każdego ze skoczków i przygotować drużynę na turniej czterech skoczni.
W czwartek w Wiśle, jeszcze przed świętami Mistrzostwa Polski i niewykluczone, że Thomas Thurnbichler dopiero po nich ogłosi skład na turniej czterech skoczni. Niestety po przeciętnych występach zaplecza w Pucharze Kontynentalnym do wykorzystania na ten turniej będziemy mieli o jednego zawodnika mniej. Oby na krótko.